Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Call of Juarez Gunslinger. Kontynuujemy naszą wyprawę kopalniami i zobaczymy, co nam też one przyniosą.
That Sheriff Plummer seemed quite the despicable character.
Po pierwsze musimy w końcu znaleźć jakieś miejsce, z którego zgarniemy...
When the vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged.
Nie, amunicji aż tak mocno nie potrzebuję. Shitung. Serio, wolałbym zostać, wolałbym, wolałbym dostać strzelbę.
That ten thousand they put on his head would go a long way to helping me find old Bob.
No, wychyl się. O, nie trafiłem?
And I had made it my mission to settle that score come hell or high water.
To mi się nie podoba. A to mi się już bardzo podoba. Jest chyba też taka fajna umiejętność, że kiedy jesteśmy w trybie koncentracji, to wszystkie punkty z kombinacji są liczone podwójnie. To jest też mega opcja. W sumie zobaczę. To chyba gdzieś było na samym początku nawet. Krzyżowca, ani kropli. Tak, mnożnik kombinacji w trybie koncentracji będzie narastał o dwa poziomy zamiast o jeden za każde zabójstwo.
But first, I would have to make a choice. Take the elevator or climb the ladder.
Myślę, że o wiele lepsza będzie drabina. Jeżeli to właśnie tędy. Tak jest. Wolę drabinę. Wolę drabinę. Aha, i teraz po prostu wracamy na górę?
I wanted to use the element of surprise. Plus, I figured I could use the exercise.
Czyli też historia jakby się rozwija w zależności od tego, co my zrobimy.
I was warmed up already, so what the hell?
No ładnie. Aha, i to właśnie rozumiem. Tak to właśnie miało wyglądać. Ponieważ jak widzicie, oni tutaj stali, a my byśmy wjechali tą windą i tak to by... Tak to byśmy być może skończyli w nie najlepszej kondycji. Natomiast żaden z nich nie miał przy sobie strzelby, więc idziemy dalej.
Plummer was a mad dog killer, and the people of Nevada City deserved better.
Nevada City? Well, I thought Plummer met his maker in Bannack, Montana.
Tutaj chciałem koniecznie odrzucić dynamit i z tego też powodu być może...
Right, well, he was the sheriff of both places one time or another, but that's neither here nor there. The point was, taking him down would save a lot of lives, including my own.
I z tego też być może powodu nie, nie rozegrałem tego najlepiej, jak się dało. Aczkolwiek myślę, że i tak w ostatecznym rozrachunku wyszło to całkiem nieźle. Poczekam teraz szybko, aż odnowi mi się oddech śmierci. Dokładnie tak. I schodzimy sobie uroczo na dół. Szukać dalszych wrażeń.
They're gonna bury you well in a million pieces!
This day is just getting worse and worse for you.
No i ciekawe, co też nam on zaserwuje.
Henry Plummer was clearly unhinged, and I could see right away.
Myślę, że mamy spore szanse. O, to mi się nie podoba bardzo.
You want some more?
Jestem ciekawy, czy jest tu ileś wie... jest, czy są tu jego pozostali ba...
You can shoot, but can you aim?
Czy są tu też jego inne bandziory?
Gonna bury you in a million pieces!
A, nie będę tego zbierał. Właśnie dlatego,
Get out here!
że kiepsko by się to skończyło.
No blood money for you today!
Ej, ta sprawa dla mnie dość marnie wygląda.
Die!
O, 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 o.
Who said you could throw dynamite? Oh! I can shoot too! I need some help here!
O, nie idzie mi najgorzej.
Come on, boys! Take this cocksucker out!
Aha, tylko teraz przyjdą, przyjdą posiłki, tak? To mi się już nie podoba. Zwłaszcza, że nie mogę używać trybu koncentracji. Dobra. Dobra. Nie idzie mi najgorzej. I wracamy do Henry'ego Plummera.
Gonna blow you into next week, boy!
Oj.
I'm going all medieval on you.
Chyba tam gdzieś był granat. To mi się bardzo, ale to bardzo nie podoba.
This is gonna hurt! You can shoot, but can you aim?
No, ja nie chcę!
What do you think you're doing?
Shit, stoi na granacie.
You ain't taking me!
Aha.
How you like that? I got a lot more dynamite than you!
Aczkolwiek chyba za dobrze mi to nie wychodzi.
Show yourself!
Musimy się schować, ponieważ nie mamy aktywnego oddechu śmierci.
I can shoot too! Who said you could throw dynamite?
O, nawet trafiłem...
Not too far!
O, tam był jakiś ziomek, to nie był on.
No blood money for you today! Run!
E, to jest serio, bez kitu. Nie wiem, co się dzieje dookoła.
They're gonna need a dustpan to pick you up! I'm going all medieval on your ass!
Cocksucker is smarter than he looks. You can shoot, but can you aim?
No śmiało. Odrzucamy.
What do you think you're doing? They're gonna bury you in a million pieces.
Kampimy się szybko.
You ain't taking me.
Zmieniamy się na karabin. Ja, ten karabin, ja na razie będę to odrzucał po prostu tak całkowicie randomowo. No wychyl się.
I can shoot too. Said you could throw dynamite. Bastard!
No ziomek, dawaj, zdychaj.
No blood money for you today. Run!
Sorry, że tak długo, ale dla mnie on jest dość ciężką postacią
That moron out of his misery.
do ubicia. Aha, tam był jeszcze koleś. Mhm, dziękuję bardzo.
So that's how Henry Plummer died. Him and his crew were worth their weight in gold. And now, I was officially a bounty hunter.
Tak, co jeszcze ważne, w tym trybie pojedynków e, mierzymy się z każdą postacią taką większą, czyli na przykład z nim mamy normalny pojedynek. Pokażę wam to zresztą, bo na pewno kiedyś będę chciał to przejść tak na... Tak dla was, żeby wam pokazać, jak wyglądają właśnie pojedynki. Okej. To był sukces i mamy jeszcze chwilę, więc możemy sobie jeszcze zagrać dalej.
So, did you finally go after that Bob feller?
Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went.
Where in Kansas?
Abilene. Why do you ask, Ben?
No reason.
Was Hardin as fast as Ringo?
Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Hell, he killed his first man at fifteen. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. I dodged death many a time, and that night in Abilene was no different.
I powiem wam, że właśnie tego nienawidzę w tej grze, że nagle z dupy jesteśmy w jakimś miejscu i musimy walczyć. Koniec. Chwila, co my tu jeszcze mamy?
I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley.
Coś tam zabiłem? Tak to ja niczego tutaj nie wskuram. Muszę się nimi jakoś lepiej zająć.
O tak! To było po prostu kozackie. Tamtemu panu dziękujemy. Możemy wejść w tryb koncentracji.
Uh, I thought the Texas Rangers got heart.
Yeah, that's what they want you to believe.
No, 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 no. To mi wyszło. Aha, nie, po prostu ich już nie było tutaj nigdzie. Hm. Ale to dziwne. Pójdźmy sobie jeszcze tym małym zaułkiem. Może dojdziemy do jakiegoś fajnego sekretu. Tak by mi to wyglądało na jakieś miejsce ukrycia czegoś wartościowego. Aha. Tak właśnie myślałem. Aż czasami się dziwię, że jednak może gdzieś tam mam trochę nosa. Dziękuję. Weźmy jeszcze raz U. To jest chyba fajne. Automatyczny celownik w trybie koncentracji. O tak. I do tego mamy zdobionego obrzyna. Mm, diabelska strzelba. Nie będę musiał przeładowywać strzelb w trakcie koncentracji, to też musimy odblokować. Jest tyle fajnych rzeczy, które musimy odblokować.
It was colder than a witch's tit in a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres
Ale my w tej chwili ścigamy tego... E, tego kolesia, który zabił... Kurde, nie pamiętam, jak on się nazywa, wiem, jak wygląda. Aha, czy idziemy do salonu. Bardzo chętnie się czegoś napiję. Nie tędy? Shit. Myślałem, że kusie wyłamuje drzwi. No to mi wyszło.
to the very same saloon we're sitting in today. Look around and imagine this place painted in blood. Hardin was waiting for me, and Wait, I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this sumbitch. He deserves that much. Don't you think so, Ben? John Wesley Hardin was a killer.
Shit, dobra, ale tak widzę, że myślałem, że będzie pojedynek i na nim sobie zakończymy.
By the end, he confessed to taking the lives of forty-two men, fathers and husbands, brothers and sons, men with families who cared about them.
Aczkolwiek tak chyba się, e, tam tak chyba jakby nie będzie wyglądał ten rozdział, więc e, na razie się pożegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w przyszłych odcinkach.
Families who put up money in hopes of finding justice.
Pa, pa, hej!